Ave Maria,
Gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen.
Ave
Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus.
A teraz idę dalej w naszych rozważaniach o Matce Bożej. Tu się wam pochwalam. Wyciągam pierwszą teczkę Marii Valtorty. To jest jedna z wielu, więc to jest jedna z pierwszych. Jestem już na etapie materiałów, które przerabiałem dokładnie podczas rekolekcji, żeby Państwo wiedzieli, jak to wygląda. Wszystko skolorowane, to jest poopisywane, to jest praca pani Ewusi. Mam to, inna teczka, mam dokładne wszystkie wytyczne. To jest po prostu morze wiadomości. To także Was pocieszam, żebyście się nie spieszyli i nie czekali na rychły koniec, moi drodzy, kazań o Matce Bożej. Żeby Was pocieszyć, później dziesiąt stron z naszych orędzi o Matce Bożej. A gdzie dotknięcie, moi drodzy, dogmatu pośredniczki i wszelkich łask, gdzie mam taką grubą książkę? A gdzie poruszenie zagadnienia pobożności maryjnej, żeby was jeszcze rozpalić do różańca, czy do prac maryjnych? Także Państwo wiele, wiele tygodni, miesięcy przed nami. Jeszcze mi dzisiaj podrzucono, żebym dopowiedział do Matki Bożej, do tego, co mówiłem o jej wielkości, kończąc ten, to kazanie o dziewictwie Matki Bożej, kiedy pokazywałem słowa Pana Jezusa o Matce Bożej, o Józefie. A teraz, moi drodzy, te słowa już mówiłem, ale jeszcze raz wam przypomnę parę zdań świętego Józefa o Matce Bożej, abyście wiedzieli, jakiego skarbu Jakiej tajemnicy Boga dotykamy się w tych naszych kazaniach. Bo na razie to wszystko było w te, chyba ze czterdzieści już to było wprowadzenie, które wprowadza nas w przestrzeń Bogu Rodzicy, a teraz chcemy poznać jej dokładnie życie. Jak to wyglądało, jak to Bóg prowadził, jak Bóg działał, jak ochraniał, jak Matka Boża realizowała w tym planie Bożym naznaczone swoje zadanie. Święty Józef w naszych orędziach mówi o niej. Maryja zdawała mi się aniołem zesłanym z nieba. Kiedy się modliła, nie śmiałem na nią patrzeć. To wam mówiłem, że dla niego to było koszmarem iść do pracy. On by chciał być cały czas gdzieś z boku, byle tylko ją widzieć, czuć jej oddech, pokój domu nazaretańskiego. Kiedy się modliła, nie śmiałem na nią patrzeć. Jej zjednoczenie z Bogiem wydawało mi się tak naturalne, jakby nie kosztowało jej to zupełnie. Żadnego wysiłku, ale było na, naturalnym oddechem oddychania, odruchem, przepraszam, oddychania. Nigdy nie spotkałem istoty o tak głębokim zjednoczeniu z Bogiem, ale Maryja zdawała mi się zupełnie niezwykła. Chciałbym Ci opowiedzieć o tym, jak wielką łaską było dla mnie obcowanie w codziennych czystościach, czynnościach z prawdziwą świętością Maryi. Choć zewnętrznie, poza jej anielskim wyglądem i niezwykłą łagodnością w zachowaniu, nic nie zdradzało tej tajemnicy. Jak Matka Boża musiała być subtelną, jak musiała być łagodną, skoro Józef tak o niej pisze. W swoich ruchach zdawała się nieustannie wielbić Boga. Była przepełniona Jego godnością, tak jakby nieustannie przebywała w Jego obecności i pragnęła niczym nie uchybiać Jego wzniosłemu spojrzeniu. Tak Maryja przebywała przed tronem Bożym przez całe swe życie. Miałem wrażenie, czuła, że boskie oko nieustannie wpatruje się w nią. Nigdy nie uchybiała sobie przez nieodpowiedni strój, nieodpowiedni gest czy słowo.
U nas jak kobieta gwizdała, to się mówiło, to był nie tak wielki, uważaj, siedem kościołów się rusza. Dzieci, muszę wam powiedzieć, z ust mojej ukochanej mamy nigdy nie słyszałem brzydkiego słowa. Moja mama nigdy nie zakleła. Strój mojej mamy był zawsze święty. Tak jak ją dziś widzicie, tak zawsze była ubrana. Dlatego wołam do was, niewiasty, bo macie wielkie zadanie. Nigdy nie uchybiała sobie poprzez nieodpowiedni strój, nieodpowiedni gest czy słowo. Dziś mnie najbardziej boli, jak widzę kobietę z papierosem, dla mnie jest przerażające, a jeszcze widzę z puszką piwa. Dzieci, to jest uchybiające. Kobiety, wy nie wiecie, co wy robicie z sobą. Żeby Bóg dał kapłanom moc, że kiedy widzi kobietę z kuflem piwa, czy ze szklanką piwa, aby dno pękało wtedy i piwo się rozlewało, żeby się opamiętały. Dawniej nie było kobiet alkoholiczek. Nie drinkowały. Dziś co się z wami, panie, dzieje? Jakie dramaty niszczą tożsamość matki Polki. Jest to przerażające. Pod względem opanowania swoich ludzkich skłonności była prawdziwym aniołem. Sam czasami, gdy nie byłem pewny, że obcuję z człowiekiem, dałbym się przekonać, że on jest aniołem, ona jest aniołem. Maryja swoją obecnością mówiła, niech będzie uwielbiony Bóg. Nie musiała nic robić, używać żadnych nadzwyczajnych środków. Była czystym uwielbieniem Boga, zesłanym na ziemię dla naszego zbawienia. To tyle do powiedzenia do tego pięknego obrazu o rzeczywistości niepokalanej. A teraz, moi drodzy, biorę was już w pierwsze przeszczenie o Matce Bożej.
Będę dzisiaj mówił przez te dni o Joachimie i Annie, jak składają Bogu ślub, żeby móc otrzymać maleństwo, jak się modlili w świątyni, jak nastąpiło, moi drodzy, niepokalane poczęcie, co święty Józef, co Pan Jezus mówi o Joachimie i Annie. Księga, moi drodzy, Ewangelii świętego Jana w prologu ma znakomite odniesienie do wydarzeń, o których będę za chwilę mówił. O niepokalanym poczęciu Matki Bożej, a później o narodzeniu i poczęciu Zbawiciela niepokalanym. Oto w Ewangelii świętego Jana jest napisane: oni nie narodzili się z ludzi, ani z pożądliwości ciała, ani z woli mężczyzny, ale z Boga. Joachim nie miał udziału przy poczęciu Matki Bożej. Znajomy kapłan na północy w Polsce głosił kazanie o Matce Bożej. Bo o niepokalanym poczęciu był biskup i wziął ten kazus. Ja to po raz pierwszy będę wam pokazywał, że Joachim fizycznie nie brał udziału przy współpoczęciu i to wyjaśniał na kazaniu za kilka dni. Biskup polski usunął go z parafii, z placówki. Żebyście wiedzieli, w jakiej bitwie bierzemy udział. Wezwał go do kurii, komisja kapłanów i dywan. To jest świeże tegoroczne wydarzenie. Jest okazja, więc wam pokazuję, za co nasz kapłan poleciał. Pokazał to, co mówi Ewangelia świętego Jana. Prolog. To jest pierwszy rozdział. Oni nie narodzili się z ludzi, ani z pożądliwości ciała, ani z woli mężczyzny, ale z Boga. A Słowo stało się ciałem i zamieszkało między nami i widzieliśmy Jego chwałę, chwałę, jaką otrzymał od Ojca jednorodzony, pełen łaski i prawdy. To samo można powiedzieć o Matce Bożej, jaką otrzymała Matka Boża, drugorzędna, to zwłaszcza mówiłem, pełna łaski i prawdy.
To dopiero podczas wakacyjnych spotkań odkryliśmy razem podczas rekolekcji, że te słowa dotyczą Matki Bożej i Pana Jezusa. I w zamierzeniu Boga była taka forma prokreacji. Niepożądliwość, nie ciało. O ile bylibyśmy wolniejsi, o ile człowiek byłby czystszy. Dlatego rozumiecie współczesną cywilizację, która, jeśli idzie o pożądliwość i zmysłowość na punkcie szóstego przykazania, to nas we wszystkim rozkręca. Od, od produktu auta wszędzie jest pobudzenie naszej pożądliwości, naszej zmysłowości. Nie ma czystego filmu. Nawet jak ostatnio oglądałem o Katarzynie Emmerich, kiedy to Gość Niedzielny promuje i inne opcje katolickie, to chyba tego nikt nie oglądał. Jak można o takiej świętej niewieście takie bluźnierstwa puszczać i plugawe sceny. To tak jakby Bóg wszystko ukierunkował na goliznę. To jest coś nieprawdopodobnego. Poruszam tę kwestię, abyście Państwo zrozumieli tę tajemnicę i żeby dla Was to nie było szokiem. W planach Bożych nie było pożądliwości i zmysłowości. Mieliśmy się, moi drodzy, rodzić, rozmnażać z woli Boga. Tu jest przez parę stron opisana scena, moi drodzy, w Nazarecie Joachim, Anna, jak oni cierpią z powodu braku maleństwa. Przypominam, dzisiaj, kiedy nam się mówi o dziecko, dziecku z probówki, kiedy państwo chce już od porodu wziąć dziecko w swoje ręk, ręce, kształtować i wychowywać, to za chwilę w nas nie będzie żadnego pragnienia dziecka w tej cywilizacji. To będzie szkoła robotów, które będzie kształtowało państwo. Stąd widzicie te przesunięcia przedszkola już, cztery latka, trzy latka, cały problem edukacji, to jest wszystko po to, aby was, aby problem dziecka znikł z naszej przestrzeni. Na to miejsce trzeba nam dać pożądliwość, zmysłowość, wyuzdanie, abyśmy byli szczęśliwi.
Anna natomiast Joachim, żyjąc przed dwoma tysiącami laty, patrzą na ten wymiar całkowicie inaczej. To przekleństwo Boga dla tych, co nie mają dzieci. Dla kobiety nie mieć dziecka to największe poniżenie i największa hańba. Stąd Joachim wszystko robi, co może, aby, moi drodzy, uszanować Annę, kocha ją niesłychanie, na palcach obok niej chodzi, aby być dopełnieniem albo wsparciem dla niej w jej cierpieniu. I tu jest opisana Anna, ma już posrebrzane włosy, ten dialog smutku. Wtedy Joachim do niej mówi: trzeba jeszcze mieć nadzieję. Bóg jest wszechmocny. Póki żyje się, cud może się zdarzyć, zwłaszcza gdy miłuje się Boga i kocha siebie nawzajem. Żeby rozumieć Annę, bo każda kobieta już wie, kiedy jest niepłodna. Panie, to wy to wszystko rozumiecie. Nie? Więc przyjdzie pewien punkt, że się już powie, tylko został cud. Czyli Anna już jest na takim etapie wieku, że i z natury już nie ma możliwości, a nie miała tej możliwości z natury od początku. Mogło być też i wina Joachima. Ale oni obydwaj są bardzo mocno powiązani z Bogiem. Stąd Joachim mówi do niej, trzeba mieć nadzieję. Ona mu w tym dialogu, bo to jest długi dialog, mówi, ja jestem szczęśliwa dzięki tobie, ale nie dałam ci dziecka. O moja małżonko, w czymże mogłabyś mi się nie spodobać, ty święta? Posłuchaj, udamy się jeszcze do świątyni w tym, te, w tym celu, nie tylko na święto namiotów, będziemy się długo modlić, może będzie z tobą jak z Sarą lub jak z Anną, małżonką Elkany. Sara to żona Abrahama. Pamiętajcie, ich znajomość Boga, Pisma Świętego jest tak wielka, że oni rozmawiają i wiedzą, o czym chodzi, bo dziś jak się wam powie z Sarą, nie zatrybicie. Wy są wychowani inaczej. Wyzbyto nas wiedzy religijnej. Anną, żona Elkany. Kto z was powie, co to za Anna?
Samsona urodziła. Ta, co przyszła do arcykapłana i mówi mu, tyś jest, ona, ona, on jej mówi, tyś jest pijana. Wyzywa ją. Ona mówi, ja się tu przyszłam modlić o syna. Ja nie jestem pijana. Dziś, kiedy, moi drodzy, Mikołaj mi opowiadał o świętym Krzysztofie, połowę z tego jako kapłan nie wiedziałem, więc podjąłem decyzję, że na drugi rok będziemy jeszcze raz czytali żywoty świętych, tylko zmieszamy szyk, żeby czytający nie mieli tych samych. Dziś rozumiem, dlaczego to wszystko u nas umarło. Po soborze ucięto wszystko. Wykasowano. Dlatego wy dziś, my dziś jesteśmy trupami. Co wy o świętym Krzysztofie wiecie? Tylko tyle, że mi powiecie, że jest legendą, bo tak ksiądz mówi na ambonie. Nie. Męczennik trzeciego wieku, zamordowany za Domicjana, szukał. Jakby wam to Mikołaj mi dzisiaj opowiadał, ja jednym tchem słucham. Dzieci, nabywam kolejną, to musi wrócić do naszych domów. Musi, muszą żywoty wrócić pod nasze strzechy, jak Pismo Święte, i być czytane. My nie mamy żadnego odniesienia do niczego. Dlatego trudno współczesnemu będzie słuchać mojego kandydata do Matce Bożej o Annie, Joachimie, bo dla niego to się nie mieści w tych kategoriach. Jak to? Matka Boża urodziła się z woli Boga? Jak to? Pan Jezus narodził się z woli Boga? Długo czekały, tu ją pociesza Joachim, z powodu bezpłodności czuły się odtrącone. W niebie zaś byli przygotowani przez Boga dla nich święci synowie. Tu Izaak, a tam Samson. Uśmiechnij się, moja małżonko, bardziej mnie trapi twój smutek niż brak potomka. Zabierzemy z sobą Alfeusza. Każemy mu się modlić jemu niewinnemu. To jest ten krewny, brat świętego Józefa. Później będzie wrogiem numer jeden Pana Jezusa.
A tu, tu się okaże, że Alfeusz będzie miał przyczynek w wyproszeniu łaski. Weźmiemy Alfeusza, niewinnego. Każemy mu się modlić jemu niewinnemu. Bóg przyjmie jego i naszą modlitwę i nas wysłucha. I tu teraz, moi drodzy, zapada decyzja, bardzo istotna. Bóg doprowadza do tego momentu, że Anna musi mi powiedzieć, że ja nie będę mamą. Przyjmę dziecko. Nie będę mamą. Ty, Boże, będziesz ojcem. Posłuchajcie. Dobrze. Złożymy Panu ślub. Jeśli się narodzi dziecko, będzie należało do niego. Żeby tylko zechciał nam je dać. I wtedy ona wyda słowa, o żebym mogła być nazwana, i tu jest w cudzysłowie, mamą. I taki oto ślub, moi drodzy, nasi bohaterowie składają przed majestatem Boga. Co to znaczy? Anna mówi, że ja nie jestem matką. I oto po pewnym, bo to jest za parę miesięcy, to trwa wszystko. Tu jest tak opis, że to był październik. Oni pójdą, bo poczęcie matki, będę jutro wyjaśniał, będzie miało miejsce w grudniu. Święto Świateł, wielkie święto żydowskie. Pan Jezus się też później narodzi w grudniu, święto Świateł. To jest, to jest, to jest cała wielka tajemnica działania Boga. I oto, moi drodzy, Anna pewnego razu mówi do Joachima: tej nocy śniłam, że ra, za rok przybędę do świę, miasta świętego na dwa święta, nie na jedno. W jednym będzie ofiarowanie mojego dziecka o Joachimie. Ufaj, ufaj, Anno. Cóż jeszcze usłyszałaś? Pan nic ci nie szepnął do serca? Nie. To był tylko sen. Jutro jest dzień ostatniej modlitwy. Wszystkie ofiary już zostały złożone.
Tu przez pewien czas modlono się o intencję dziecka. Nas w naszych orędziach święci nauczyli. Chcecie o coś prosić? Nowenna, dziewięć dni. Uczyłem was ze świętym Józefem, trzydzieści dni dłuższa, Andrzej Bobola, dziewięć dni. To samo robi Joachim i Anna. Wykorzystujcie w trudnych kwestiach swojego życia ten dar modlitwy ofiarniczej. Wszystkie ofiary zostały już złożone. Przez ten dzień nie musisz czekolady jeść, przez te dni telewizora oglądać, kawę odmówisz sobie. Jest wasza ofiara, jak dodatek do modlitwy, to może być różna. To jest tak, tak, drodzy Państwo, proste. Zresztą święty Józef nas uczył, nie? Przed świętami Matki Bożej, bo to będę wam do upadku przypominał, przygotujcie się jakieś ofiary, żebyście nie szli z gołymi rękoma w święto Matki Bożej danego dnia. Jeszcze raz odmówimy je uroczyście, te modlitwy, złożymy Bogu naszą wierną miłość. Ciągle myślę, że będzie z tobą tak samo jak z Anną, małżonką Elkany. Jeśli Bóg zechce, obym szybko usłyszała, odejdź w pokoju. Bóg Izraela obdarzył cię łaską, o którą prosiłaś, mówi Anna. Jeśli otrzymasz łaskę, oznajmi ci to dziecko, kiedy po raz pierwszy poruszy się w twoim łonie. Będzie to głos niewinności, a więc głos Boga. Tu zatrzymuję moje rozważanie. Jutro o dziesiątej, później po południu. Tu was teraz poprowadzę w słowa Pana Jezusa. Będzie mówił o Annie, moi drodzy, i Joachimie. Jak bardzo jest istotne, w jakich warunkach się rodzimy, jakich mieliśmy dziadków, pradziadków, jakich mamy rodziców. Dziś się dziwicie, że mamy taką młodzież, takie dzieci, jak to wszystko w krzakach poczętne, nie w łożu małżeńskim. Wszystko to jest obóz koncentracyjny, większość niechciane, nie budowane na fundamencie miłości małżeńskiej, tylko na radości ciał. Czego wy oczekujecie? Przyglądnijmy się prawdzie. Zbudowaliśmy dla naszych następców Auschwitz-Birkenau. Łagry gotowe. Wszystko, co z nas wychodzi, jest chore. Nie jest oczekiwane. Nie jest omodlone. Jest tylko wyrzutkiem. Przyglądnijcie się. Media non-stop nam tylko mówią, że znaleziono dziecko na śmietniku. Przyglądnijcie się, jaka jest negacja życia. Co robią z nami.
Pan Jezus nam pokaże, jakimi świętymi byli Anna i, moi drodzy, Joachim. Dlatego was bardzo proszę, nie oceniajcie współczesnych, nie oceniajmy się nawzajem. Skąd wy znacie, kto w jakich warunkach się kleił, czyli przychodził na świat? W jakich piekielnych warunkach był wychowywany? Bo dla mnie warunki piekielne to są bez Boga. Że tam tata krzyknie, pasem przyłoży, to, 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 to jest błogosławieństwo. Ale jest Bóg. Dlatego, moi drodzy, jesteśmy tak rannym pokoleniem, cywilizacją. Dlatego Bóg wychodzi z ofertami niemożliwymi. Chce nas uświęcić. Chce tylko naszej woli. Chce pomóc, bo wie, że jesteśmy totalnie bezradnymi. Amen.